Witam na kolejnym spotkaniu. Tym razem spotykam się z dwiema kobietami. I myliłby się ten, kto by sądził, że jedna jest ważniejsza od drugiej. Tak naprawdę Nela jest sprawcą wielu sukcesów Kariny. Karina nie lubi słowa samotna matka, lubi słowo samodzielna kobieta. Jest pierwszą polską dyrektor w Bewicie. I tak naprawdę wydaje się, że by dobrze było posłuchać twojej drogi od tego poczucia bycia samotną kobietą od samotną matką do samodzielnej kobiety.
Dzień dobry, witam serdecznie. Tak, samodzielna mama, kobieta jest to, myślę, osoba, która potrafi samodzielnie zadbać o swoje dziecko, również finansowo. Więc to był mój jakby główny cel w momencie, kiedy zostałam sama z córką. I postanowiłam tą właśnie drogą pójść. Ja myślę, że samodzielna kobieta może nie tylko być jako samotna matka, ale i również taka, która jest w rodzinie, jest w związku. Myślę, że to jest bardzo dobre dla kobiet bycie samodzielnym.
Myślę, że to jest słuszna uwaga, bo rzeczywiście wiele kobiet jest w związkach, a mimo to są samodzielne.
Tak.
Ale może na razie nie wchodźmy w ten wątek.
Tak.
Powiedz, jak to było u was tak naprawdę? W którym momencie okazało się, że musisz sobie sama radzić albo że nie masz oparcia w nikim?
Tak. Ja miałam jeszcze dodatkowe też problemy, więc od jakiegoś czasu, w sumie 13 lat, od 13 lat interesuję się takim marketingiem, powiedzmy network marketingiem, czy taką franszyzą osobistą, więc jakby postanowiłam iść ku temu właśnie i znaleźć...
Wtedy jeszcze nie było Nelki.
Tak, wtedy jeszcze nie było Nelki. To były moje pierwsze takie, jeszcze wtedy mieszkałam w Anglii, to były moje takie pierwsze właśnie spotkania z firmami typu network marketing. No ale kiedy była Nela i już jest Nela i kiedy zostałam praktycznie sama, dodatkowym takim problemem u nas było to, znaczy no nie problemem, wyzwaniem. Nela jest dzieckiem lękowym, ma mutyzm wybiórczy.
Czy my to możemy przy Nelce wszystko opowiadać? Przepraszam, bo tak nie chcę się czuć niezręcznie.
Nelcia wie, nie? Nelusia, chyba nie masz żadnego problemu z tym, czy masz, jak mówię o tym? Nie masz problemu. Mutyzm wybiórczy jest to lęk przed mówieniem, więc ona jest dzieckiem lękowym, również z lękiem separacyjnym. I ja po prostu nie mogłam pozwolić sobie iść na etat.
Dlatego, że no, to ta choroba Nelli wymaga ode mnie dużo poświęceń i nie mamy mowy tutaj o jakimś etacie, o pracy na etat. Więc dlatego szukałam takich rozwiązań i też takiego biznesu, w który nie trzeba jakby dużej inwestycji na sam początek, żeby się rozwinąć biznesowo.
Mhm.
Także ona tutaj faktycznie była, można powiedzieć, sprawcą.
Przepraszam, że za to pytanie, bo ja ilekroć oglądam twoje zdjęcia, to nie ma twojego zdjęcia, zawsze jesteście razem.
Tak, my jesteśmy zawsze razem.
Czy to jest wasz wybór, czy to jest konieczność? Jak to jest?
To znaczy, ja przede wszystkim chciałam powiedzieć, że to nie jest tak, że dziecko przeszkadza nam robić biznes, pracować biznesowo, rozwijać się. Wręcz przeciwnie, ja myślę, że tutaj dziecko jest niesamowitą motywacją, dla mnie przynajmniej. A Nela ma zawsze wybór. Zawsze jej zostawiam wybór, czy jedzie ze mną, czy chce zostać i różne atrakcje może mieć, czy z dziadkami.
A Nela ma z kim zostać?
Ma z kim zostać, ma dziadków niedaleko całkiem, więc zawsze zostawiam jej ten wybór, ale ten wybór zawsze jest jeden, <laughs> ona jedzie ze mną. I czy to są festiwale, czy bywały już nawet konferencje biznesowe, na których też ze mną była. Festiwale, różnego rodzaju targi. No w Ostrawie już jest też drugi raz i myślę, że też nie ostatni.
Ja też widziałem takie zdjęcie, kiedy Nelka stoi na stoisku i sama obsługuje.
Tak, tak.
No. Dobrze, ale wróćmy do tego początku, tak? Dlatego, że to też zależy nam na tym, żeby osoby, które nas oglądają, też popatrzyły na twoją historię i rozważyły, czy to jest również droga dla nich. Jak to było u ciebie? Bo tego nie zaczęliśmy od początku, o dniu dzisiejszym, a nie ma tego pośrodku. Co się po kolei działo?
No więc jak już ja cały czas szukałam tak naprawdę firmy, która by tutaj pasowała do mnie i by...
Znaczy ja przypomnę, o co mi chodzi, tak? Że nie miałaś w nikim oparcia i tak naprawdę, bo jeżeli my to możemy mówić różne rzeczy, samodzielność, używać różnych, różnych słów, a tak naprawdę chodzi o pieniądze, chodzi o dach nad głową, chodzi o swobodę funkcjonowania i brak przymusu tak naprawdę. Pewnie parę rzeczy jeszcze innych, nie?
No, przede wszystkim bardzo ważna jest też w tym momencie taka właśnie wolność czasowa, nie? To jest wolność czasowa, wolność finansowa, ale ta wolność czasowa u nas bardzo dużą rolę odgrywa i w momencie, kiedy zostałam sama, no musiałam po prostu szukać czegoś, co będzie mi dawało tą wolność czasową na początek. Dawałam sobie, ja powiem szczerze, jak przyszłam do BEWIT, dawałam sobie rok tak na rozwój, żeby po prostu osiągnąć jakąś tam rangę i wtedy Wiedziałam, że to jest to, bo to się stało po 7 miesiącach, natomiast w BEWIT się całkiem przypadkiem znalazłam BEWIT, bo w social media pojawiła się reklama. Olejkami eterycznymi się wcześniej już interesowałam, więc bardzo mnie zainteresowało właśnie BEWIT z reklamy. No i pierwsze, co zrobiłam, to napisałam do firmy maila, żeby upewnić się, że produkty, które proponuje firma, są czyste, że olejki eteryczne są czyste, że jest to w 100% naturalne. Napisałam takiego maila i bardzo dużym zaskoczeniem było dla mnie, jak na drugi dzień zadzwonił, a to już było 2,5 roku temu, także to były takie no, początki w sumie BEWIT w Polsce. Zadzwonił do mnie sam Jiri, pozdrawiam serdecznie.
Czyli Easy, tak? Bo to...
<laughs> Tak, właściciel.
<clears throat>
No i po takiej rozmowie właśnie dopytałam się troszeczkę o to, jakie produkty mamy, ale przede wszystkim interesował mnie też właśnie rozwój biznes pod kątem biznesowym, co można tutaj osiągnąć, jak można połączyć te dwie rzeczy, czyli olejki eteryczne, które są też moją pasją, właśnie z zarabianiem pieniędzy.
Mhm.
I tak się stało.
Dlaczego olejki są twoją pasją?
Olejki eteryczne no, bardzo dużo nam pomogły ogólnie, też jeżeli mówimy tutaj o takich różnych przypadłościach. Pierwszym olejkiem, to jest każda kobieta, słuchajcie,
Znaczy, przepraszam, mnie w ogóle ciekawi, skąd w ogóle pomysł na zajęcie się olejkami?
pomysł na zajęcie olejkami, no olejkami to zaraziła mnie koleżanka. Po prostu. Zaraziła mnie koleżanka, kiedy no, różne stresowe sytuacje były i miałam też stresowe sytuacje, miałam takie nerwobóle, które się, za chwilę powiem właśnie, nerwobóle się pojawiły u mnie i też miałam bardzo dużą pomoc z olejkami eterycznymi, bardzo mi się poprawiły nerwobóle, ucisk klatki piersiowej i to był taki pierwszy sygnał.
A choroba nerki wtedy?
Druga rzecz to była jeszcze wtedy, nie myślałam o tym, że możemy ten mutyzm wybiórczy i te lękowe dziecko wspomóc też olejkami eterycznymi. To pierwsza taka też rzecz z nią była, słuchajcie, ja jestem z Gdańska, ale 13 lat mieszkałam w Anglii i zupełnie zapomniałam o tym, że jadąc na plażę, nawet jak jest pochmurne niebo i słońce gdzieś tam się przebija, że możemy dostać poparzeń słonecznych.
Mhm. No tak.
Bo już dużo lat nie byłyśmy. No i pojechałam z nią i no niestety całe plecy spalone. Przypomniałam sobie, no tak, matka jakieś zawsze ściadłe mleko, śmietany, różne rzeczy tam na plecy, ale do mnie tutaj mówił, masz lawendę, przecież lawendę. I to był taki pierwszy nasz z lawendą, nasze takie spotkanie. I właśnie chciałam powiedzieć, że polecam wszystkim kobietom koniecznie i wszystkim mamom mieć lawendę w torebce, bo ona jest tak wszechstronnym olejkiem i może w dużo sytuacjach nam pomóc. A wracając tutaj do Mutyzmu wybiórczego miałyśmy bardzo duży problem w ubiegłym roku, <clears throat> kiedy to, no, sytuacja też rodzinna myślę, że na to wpłynęła, ale Nela była bardzo, się wycofała w pewnym momencie i przez, powiem, od około 3 miesięcy nie chodziła do szkoły. Miała lęki, wpadała w takie histerie w domu. Jeździłyśmy po różnych terapiach, psychiatrach i dokładnie czterech psychiatrów różnych odwiedziłyśmy. Dwójka z nich, dwóch psychiatrów zalecało nam psychotropy, czyli farmakologiczne leczenie, tabletki przeciwlękowe. No, drugich dwóch powiedziało, że no jednak terapia, jeszcze trochę się wstrzymamy, bo jeszcze ona jest mała, 8 lat, jeszcze może nie teraz.
Mhm.
No i po raz kolejny wtedy uratowały nas właśnie olejki eteryczne, bo zaczęłam od inhalacji, od dyfuzji na noc olejków eterycznych, takich uspokajających, wyciszających. Były też smarowane podeszwy stóp u Neli na noc, żeby była i powoli, powoli wróciłyśmy do szkoły i tak mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że aromaterapia tutaj i olejki eteryczne miały ogromny wpływ na to, że już rok czasu na razie jest wyciszone, są lęki, szkoła jakby na nowo jest odkrywana.
Mhm. To jest szalenie interesujący wątek, który teraz poruszyłaś. Czyli jeśli ja dobrze zrozumiałem, to ty uzupełniłaś tę terapię zaleconą przez specjalistów o aromaterapię, tak?
Nie podjęłam terapii środkami farmakologicznymi, nie.
Mhm.
Ja po prostu terapię, którą przy mutyzmie wybiórczym jest, to terapia małych kroków, to znaczy, że ja z nią wychodzę w miejsca publiczne, powoli ją tak oswajam, tak? Tak jak tu na przykład z przykładem jest też Agnieszka, z którą się często widzimy i ona już z Agnieszką na przykład normalnie może dialog prowadzić, więc to już jest duża moja rola w tym, ale postawiłam w 100% na te olejki eteryczne.
Mhm.
Powiedziałam, że jak po prostu jest rzecz, która albo nam pomogą, albo nie pomogą. Do farmakologii zawsze, zawsze jest czas na to i tutaj to w 100% się sprawdziło u niej. Zresztą Nela do dziś dnia sama tworzy rolony, tak Nelcia? Które na przykład mogą jej dać odwagi, jeżeli się denerwuje przed sprawdzianem na przykład, albo przed jakąś w szkole odpowiedziami. Ona ma swoje roloniki ulubione, smaruje rączkę, wdycha.
Czyli Nelka, już sama wybierasz sobie zapachy, tak?
A tak? A jak?
Dobrze to zrozumiałem?
Prawda, Nelcia? Prawda.
Czyli teraz tak naprawdę nie bardzo masz inne wyjście, prawda? Musisz zostać tymi olejkami, tak?
No nie. <laughs> Tak, <laughs> muszę zostać.
A to jest niesamowite właśnie, że Z jednej strony by na to można było spojrzeć jako no, coś nie do końca dobrego, a z drugiej strony jednak, tak, to jest jednoznaczne wskazanie drogi. Troszkę porozmawiamy w tej chwili o twojej karierze, o twoich pieniądzach, o samodzielności, o tej drodze, o tej drugiej stronie tych olejków. Tak? Jak to wygląda w praktyce? No bo ty po 8 miesiącach zostałaś dyrektorem w BEWIT. W jaki sposób to działałaś, jak się to odbyło? Bo wiesz, niektórzy mogą rzec, że być może struktury przenosiłaś. Jak to w praktyce wyglądało?
Nie, absolutnie. Nie przenosiłam żadnych struktur. Szczerze, ze mną z poprzedniej firmy przeszły dwie osoby, dokładnie dwie osoby. Jedna tutaj jest Agnieszka do dzisiejszego dnia i jeszcze jedna dziewczyna i to było wszystko. Ja zaczęłam wszystko od nowa, z taką nową energią i działałam po prostu na spontanie. Ja uwielbiam też spotykać się z ludźmi, nie tylko więc w social media, chociaż to jest tak główny jakby tutaj punkt, ale również robię warsztaty różnego rodzaju roloników, perfumów, czy na przykład serum sobie robimy na takich warsztatach i w ten sposób poznaję nowe osoby, których zarażam po prostu tą miłością do olejków eterycznych, tak?
Mhm. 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 No tak, mają przy okazji dowód skuteczności, prawda?
Tak, no, bo też nie wszyscy, wiesz, wiedzą te olejki eteryczne, niektórzy, dużo osób jeszcze myśli, że to są olejki, które wlejemy do kominka, na przykład olejki zapachowe i że to wszystko.
No właśnie.
Nie wiedzą, że takie olejki czyste mają działanie terapeutyczne, tak?
Mhm. A jakie olejki Nelka lubisz najbardziej?
Powiesz? Nela mi powiedziała przed wejściem do studia, żebym powiedziała, że jej ulubionymi olejkami jest pomarańcza, lawenda oczywiście i lotos, bo tutaj przed chwilą żeśmy wąchały lotos i różowy, i biały jest.
O. Ja pytam o to nie przypadkiem, dlatego że być może jest tak, że upodobania Nelli będą podobne jak upodobania kolegów Nelli, znaczy kolegów Nelli w jej wieku, tak? Że być może warto też tego typu.
Tak, ja tu mogę powiedzieć, że już robiłam kilka razy warsztaty i również w przedszkolu na końcu, jak i w szkole warsztaty właśnie robienia perfumików przez dzieci, czyli mieliśmy takie roloniki z rolonem na końcu.
Mhm.
Warsztaty się świetnie sprawdziły. Dziewczynki to potem jeszcze przez Nelę prosiły, żeby jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, <laughs> prawda?
Mhm.
Więc tak, dzieci uwielbiają olejki eteryczne.
Ale czy były jakieś badania, żeby stwierdzić, albo obserwacje, czy to wpłynęło pozytywnie na emocje, na szybkość uczenia się, na spanie?
Oczywiście, że tak, na pewno takie badania są dostępne i można je znaleźć. Natomiast my tu mamy najlepszy przykład w domu stosowania olejków eterycznych.
Jasne, no to wszyscy widzimy, tak? Natomiast czy według Ciebie edukacja wczesnoszkolna powinna być, wszystkie te metodyki powinny być uzupełnione o olejki?
Tak, jak najbardziej tak. I ja już jestem po rozmowie z <clears throat> Dwoma dyrektorami z placówek, którzy bardzo są otwarci na takie metody i bardzo chętnie do tego właśnie przystaną na te olejki eteryczne w gabinetach psychologiczno-pedagogicznych, na zajęciach. A nawet myślę, że świetnym pomysłem jest to, żeby wejść do przedszkoli z olejkami eterycznymi, może do tych takich starszych grup już,
Mhm. Mhm.
i po prostu dyfuzować olejki eteryczne w grupie, gdzie jest no, bardzo dużo bakterii, gdzie są infekcje częste, gdzie są też w przedszkolach, jest też suche powietrze często, gdzie jelitówki,
O wszach ostatnio mówiłaś też.
wszy, tak, no bo w XXI wieku niestety zdarzają się.
Czy ja dobrze rozumiem z tego, co teraz powiedziałaś, by wynikało, że tak naprawdę wprowadzenie do przedszkoli i tej pierwszej klas podstawówki aromaterapii mogłoby sprawić, żeby było mniej infekcji, dobrze zrozumiałem, tak?
Tak, myślę, że tak, tak.
Mniej infekcji, mniej tych złych emocji i tak dalej, większe skupienie. A co taki, bo teraz troszkę puśćmy wodze fantazji. Załóżmy, że słucha nas dyrektorka przedszkola albo pani przedszkolanka, która mówi, kurczę, fantastyczny sposób. Rzeczywiście ja mam problemy z różnymi dziećmi, one się stresują, one się moczą i tak dalej. Co taka pani dyrektor czy pani przedszkolanka musi zrobić, żeby to u siebie wprowadzić?
No, znaleźć, myślę, że takiego opiekuna. Polecamy się <laughs> z BEWIT tutaj wszystkich.
Jak ciebie znaleźć?
Mnie znaleźć, no, matka pasjonatka, jak ja tak jestem w mediach społecznościowych.
Okej.
Znaleźć takiego opiekuna, który myślę, że to by wiązało się też z przeszkoleniem personelu, który by obsługiwał dyfuzor.
Mhm. Czyli po prostu stawiamy dyfuzor już, tak jak tutaj stoi koło nas i to wszystko?
No tak, tak. Tak, to nie jest zbyt skomplikowane, myślę, więc jeżeli chodzi o gabinety, to tak.
Mhm.
I no, my będziemy tu wprowadzać niedługo do pierwszej szkoły w Gdańsku i właśnie zobaczymy, jak to wszystko nam zadziała, nie?
To jest w ogóle rewelacyjny wątek. Dłużej pewnie będziemy o tym później rozmawiali z Agnieszką Kowalczyk, więc na pewno ona ma w tym zakresie dość dużo doświadczeń.
Tak. Fachowiec, tak.
A my wróćmy teraz do samodzielnej kobiety i do pieniędzy. No właśnie. <laughs>
No co?
Jak z pieniędzmi?
Jak z pieniędzmi? No są.
Ale czy to jest tak, no bo ty nic innego nie robisz, tak? Jeśli chodzi o pracę zawodową, nie?
Nie, nie, nie.
Czy to jest tyle pieniędzy, że ci wystarcza na życie, robisz co... Tyle, że ci wystarcza.
Tak, wystarcza, tak. Tak, spokojnie tak, wystarcza.
Przepraszam, że...
Możemy powiedzieć, że wystarcza.
Bo ja nie chcę zadać pytań, ile zarabiasz, BEWIT, tak?
Mhm.
Na tej działalności, tylko...
Ale to są przedziały, słuchajcie, no różnie zarabiają, bo to wiele czynników się na to składa, ale myślę, że tu możemy mówić spokojnie o średniej krajowej wzwyż, to są 4, 5, 8, nawet 10 tysięcy może w stanie miesięcznie.
Mhm. A to nie jest tak, że dyrektor zarabia najwięcej?
Nie. I to w tym właśnie jest fantastyczne i bardzo sprawiedliwe, że właśnie jak mówisz, nie jest tak, że jestem dyrektorem, to zarabiam więcej. A absolutnie to nie jest jakaś piramida, że po prostu ci na dole płacą, żeby ci u góry wyciągali.
Mhm.
To wszystko zależy od wielu czynników, jakie mamy w strukturze zbudowane i też od miesiąca, ale u mnie w zespole są kobiety, dziewczyny, które zarabiają dwukrotnie, nawet trzykrotnie więcej potrafią ode mnie zarobić w miesiącu. I to jest piękne.
Mhm. Bo one potem tworzą sobie osobne zupełnie struktury.
Tak.
Tylko, że dobrze. A gdybyś mogła powiedzieć, kto jest u ciebie w zespole? Nie mówię o nazwiskach, tak, ale gdybyś mogła te osoby jakoś scharakteryzować. To więcej kobiet, więcej mężczyzn.
Tak, zdecydowanie dominują kobiety, 30 plus, że tak powiem.
To wynika z tego, że szukają samodzielności w ten sposób?
Tak, myślę, że tak. Są o różnych zawodach, bo są i aromaterapeutki, i są też kobiety, które na przykład są refleksologami, ale niekoniecznie.
Mhm.
Więc tutaj jest bardzo duży przedział osób, ale głównie to są kobiety, chociaż mam panów, dwóch, pozdrawiam ich serdecznie, w zespole, ale dominują tutaj dziewczyny, zresztą one są świetnymi liderkami.
Mhm.
Akurat tutaj myślę o zespole Gosi, to jest w ogóle ewenement, <laughs> jeżeli chodzi o biznes BEWIT.
Mhm. A w takim razie jak w tej chwili wygląda twój dzień? No bo cały czas nie wprost mówisz, że w tej chwili jesteś panią swojego czasu. Stałaś się niezależna czasowo w tym sensie takim, że sama wybierasz sobie, co robisz, co nie robisz. Jesteś samodzielna i no, wystarcza ci pieniędzy. Radzisz sobie sama. A jak wygląda twój taki zwykły dzień? Ile godzin pracujesz?
Słuchaj, mój dzień każdy nie wygląda w ogóle tak samo, bo ja jakoś tak nie umiem mieć poukładane, żeby każdy dzień tak samo wyglądał.
To dobrze, nie?
To w ogóle do mnie nie pasuje.
Aha.
Ale w każdym z tych dni, słuchaj, ja mam czas na swoje hobby, no bo ja różne rzeczy robię. Meble pomaluję, które gdzieś tam znalazłam, na przykład przemaluję i przerobię. Coś tam, jakieś makramy pokręcę. Więc różne, na moje hobby przede wszystkim. Na dzień dobry oczywiście wlatuje tutaj dyfuzor i musi już od razu energia być, żeby wstać i żeby rozpocząć dzień, więc mam czas na swoje hobby, mam czas spędzić z Nelą dzień, mam czas.
Mhm. Nelkę wozisz do szkoły.
Nela jeździ gimbusem amerykańskim, takim żółtym autobusem.
Okej. O, wow.
<laughs> Więc ona jeździ i ona wraca.
Czyli ty odprowadzasz Nelkę do autobusu,
Chociaż wcześniej bywały momenty, właśnie jeżeli mówimy też o tej wolności czasowej, w której ja musiałam być pod telefonem, bo nie wiedziałam, kiedy przyjdzie telefon, bo to są lęki, które wywołują bóle brzucha, wymioty, aż do tego stopnia.
Właśnie. Mhm.
Więc ja musiałam być cały czas pod telefonem i też musiałam jeździć, więc ten czas zawsze jest zarezerwowany, ale też znajdziemy czas, żeby pójść do kina, znajdziemy czas, żeby porobić jakieś warsztaty. Ona się świetnie w tym odnajduje, pomaga, rozkłada rolony, olejki, szuka, mówię, znajdź cytrynkę teraz, bo coś tam ktoś potrzebuje cytrynki, także na wszystko jest czas.
Mhm. Ja właśnie obserwuję to, że czasami wysyłacie jakieś posty z różnych stron, nie tylko Polski, ale i świata tak naprawdę, tak?
Tak, też, tak, tak.
Czy masz czas to de facto? I pieniądze.
Tak, no tak, no.
No dobra, to teraz zostało nam jeszcze jakieś 5 minut na naszą rozmowę. Wyobraźmy sobie, że słucha nas kobieta, taka Karina kilka lat temu.
Taka Karina, dobra.
Taka Karina z podobną <laughs> Nelką i co byś teraz doradziła takiej osobie? Żeby sobie, bo też wcześniej powiedziałaś, że są osoby samotne, które są w związkach, tak?
Tak.
Tak? I to tego wątku nie, ale to też...
Nie, ale ja polecam każdej kobiecie, żeby jednak być samodzielnym i niezależnym. <laughs> Z doświadczenia mówię, polecam każdej kobiecie być niezależnym od...
Mhm. Dobrze, jakie kroki według Ciebie należy przedsięwziąć?
Znaczy przede wszystkim trzeba uwierzyć w siebie, to jest najważniejsze. I jeżeli słuchasz nas teraz, słuchając...
Jak uwierzyć w siebie, kiedy wokół wszyscy mówią, że nie radzić sobie z tym, jesteś kiepską matką, nie zarabiasz pieniędzy, przez ciebie dziecko choruje i tak dalej, i tak dalej. Przepraszam, że tak to sprowadzam, ale
To znaczy, ja się nauczyłam nie słuchać tego po prostu, bo to wiadomo, że takie się zdarzały, ale też jestem osobą taką, która często prosto z mostu powie, że nie masz racji, ja wiem, jak najlepiej zrobić to dla mnie i dla mojego dziecka, więc ja potrafię się tutaj wyłączyć, więc trzeba tej wiary nabrać w siebie, żeby potrafić powiedzieć stop, tak?
okej.
I być asertywnym, teraz muszę się
A jak tę wiarę potwierdzić finansowo również? Bo ja to cały czas o te pieniądze dopytuję, bo one są tak ważne w życiu.
No to właśnie dlatego chciałam powiedzieć, że jeżeli ktoś szuka jakiejś drogi tego rodzaju i trafił na przykład tutaj na BEWIT, to chciałam powiedzieć, że to jest świetny moment. Bardzo dobry i najlepszy, żeby teraz właśnie dołączyć do nas i po prostu budować swój biznes. Zacząć od tego, od rejestracji.
Ile trzeba mieć na początek?
Tak naprawdę, żeby zarobić, nie trzeba mieć nic na początek.
Mhm. Tylko chęci.
Tylko chęci, można sobie na swoje jakby produkty, olejki zarobić najpierw w BEWIT i potem wykorzystać te zarobione pieniądze na zakup na przykład pierwszych olejków, jeżeli ktoś jest w takiej sytuacji.
Okej.
Natomiast jeżeli ktoś <clears throat> ma możliwości wejść od razu i pod kątem biznesowym się rozwijać, to też może i też to jest bardzo
A jeżeli ktoś nie wie, ale ma chore dziecko, niekoniecznie na to samo co Nelka, to co powinien zrobić, gdyby chciał ktoś skorzystać no, z metod no, takich właśnie zapachowych, aromaterapeutycznych?
Mhm. Tak. Znaczy, przede wszystkim, jeżeli <clears throat> wejdzie tutaj w BEWIT, poprosić trzeba swojego opiekuna, osobę, która wprowadziła do firmy, o opiekę, o to, żeby pomógł im. I ja myślę, że tutaj my mamy swoje grupy, mamy swoje szkolenia, mamy swoje jakby tutaj takie wsparcie, gdzieś się wspieramy na czacie.
Mhm.
No mój zespół jest bardzo duży, więc to już tak się trochę podzieliło, że dziewczyny liderki, fantastyczne liderki prowadzą swoje grupy i każda z nich daje wsparcie osobom, które w ich grupach są, także
Mhm. Karina, wyobraźmy sobie teraz, że słucha ciebie taka tak samo konkretna kobieta jak ty.
tak.
I w głowie jej się kojarzy taka myśl kołacze, kurczę, ja potrzebuję na życie, no wszystko mi jedno, 1000 euro załóżmy, tak? No to jakieś tam ponad 4000, tak? Ile czasu trzeba, ile pracy trzeba wykonać, żeby takie pieniądze móc zacząć zarabiać?
Wiesz, no są osoby, to zależy od każdego indywidualnie, jak do tego podejdzie, ile czasu temu poświęci, bo to też tak nie jest, jak czasami widzę w ogłoszeniach w social media, że wystarczy 2 godziny dziennie. No to nie jest tak do końca prawda.
Mhm, mhm.
Ale to jest taka kwestia indywidualna, wiesz, mi to zajęło 7 miesięcy, ale są osoby, którym to zajęło 5 tygodni na przykład, tak? Więc jest to kwestia...
Znam taką, która to zajęło 33 dni.
Tak, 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 tak.
<laughs> Dokładnie, <laughs> tak.
A no jeszcze lepiej, no. Właśnie.
Ale znam też takie, które zajęło 6 tygodni, tak? Więc to zależy, nie?
Tak, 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 tak. Tak.
Okej, ale co to znaczy zależy? Bo my też jak mówimy zależy. Teraz jak ktoś tam słucha, to znaczy co musi zrobić. Czyli już wiemy, że nic to nie kosztuje, się musi w coś zaangażować. Na czym ta praca polega tak naprawdę?
Znaczy przede wszystkim musi się pierwsze nauczyć troszeczkę biznesu. Wiesz, zacząć trzeba na pewno od produktów, no bo to nie jest tak, że będziesz polecać i nie wiesz, co polecasz, więc trzeba zacząć tutaj od produktów.
Mhm.
Prowadzimy odpowiednie do tego szkolenia, prowadzimy grupy, gdzie jest to wsparcie i każdy może skorzystać, będąc w danych drużynach. No i tutaj przechodzimy do naszego planu kompensacyjnego, który jest bardzo, bardzo naprawdę taki bardzo pozytywny dla nas i wystarczy plan po prostu przeanalizować ze swoim opiekunem i działać.
Znaczy ja zrozumiałem z tego, że de facto poleca się coś, co zadziałało u ciebie, tak?
Tak.
Czyli jeżeli u was stało się tak, że Nelka z dziecka lękliwego w tej chwili jest dzieckiem, no, które tutaj siedzi z nami, się do nas uśmiecha, hello, tak, to jest ewidentny dowód skuteczności, prawda?
Tak.
I ty tak naprawdę możesz innym rodzicom powiedzieć, słuchajcie, mi to pomogło. I to jest tego typu marketing, o czymś takim mówimy?
Tak, o czymś takim mówimy, chociaż ja też nie ukrywam, że mam też osoby, z którymi na przykład zaczęłam od biznesu rozmowę, nie?
Okej.
I potem wprowadziłam ich w świat olejków, ale to w ogóle nie da się nie zakochać, to w ogóle nie ma o czym mówić, nie?
Jasne. A ty czego używasz? Jakie zapachy lubisz?
No ja też jestem zakochana w lotosie, też się tam posmarowałam.
Aha.
Lotos, tak, to jest świetny w ogóle olejek eteryczny do robienia perfum, roloników.
Aha.
Na warsztatach polecam dziewczyny bardzo serdecznie. No lawenda. Lawenda jest tak wszechstronna i w dużo przypadkach właśnie nam pomaga, że lawenda jest number one.
A co by poleciła Nela, gdyby chciała powiedzieć, do czego powinny nam zachęcać dzieci podobne do Neli swoich rodziców, żeby były spokojniejsze? Jak sądzisz?
Powiedz coś? Co cię uspokaja?
No, ma wiesz najlepiej, nie?
No, lawenda też lawenda, ale ją cytrusy bardzo. Ona lubi bardzo cytrusy mieszać w roloniku, właśnie cytrusy tutaj.
Tak? Aha.
Każde dzieci lubią cytrusy.
A Nelka lubisz, jak jest mama nazywana królową olejków?
To ona mnie tak przezwała.
Tak?
<laughs> Królowa olejków to.
Słuchajcie, wielkie dzięki za rozmowę. Tak, ta rozmowa się zaczęła nam z czasem coraz bardziej rozkręcać, a powoli musimy kończyć.
Dziękuję.
Wielkie dzięki. Jeszcze raz przypomnę, gdzie cię można znaleźć.
Dziękujemy bardzo. W social media jako matka, pasjonatka.
Gdybyście chcieli więcej się dowiedzieć.
A mogę pozdrowić mój zespół?
Myślę, że tak.
<laughs> Pozdrawiam serdecznie cały mój zespół. Słuchajcie, jest nas 6000. Pozdrawiam was serdecznie. A tu.
Dość dużo osób. Dziękuję serdecznie za spotkanie.
Dziękuję.
Nelka, bardzo dziękuję za wszystko. Jesteś dla nas wielką inspiracją.
Ona też ci dziękuję.
Dziękuję.